Wiadomo, wiadomo. Yeah, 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 yeah. Powiedz, że tak żyto gryka. Ej, wiozę się jak kombajn bizon, kombajn bizon, kombajn bizon, ja. Wiozę się jak kombajn bizon, kombajn bizon, kombajn bizon. Wiozę się jak kombajn bizon, kombajn bizon, kombajn bizon, ja. Wiozę się jak kombajn bizon. Wiozę się jak kombajn bizon. Wiozę się pomału, wiozę się pomału. Same pola, łąki, żadnego asfaltu.
Siemanko mordeczki, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Janowicki Rolnik Games, a to odcinek od badylarza do gospodarza. E, dzisiaj mamy sobie taki krótki odcinek, bo jestem po nocce i troszkę mm, zmęczony jednak człowiek. E, i będę chciał wypuścić e, dzisiaj jeszcze w nocy e, ten odcinek, żebyście mieli. E, dzisiaj robimy szybki odcinek, szybką akcję e, obrządki u świń. Także bez dłuższego przepierdzielenia i przedłużania e, lecimy z naszą e, akcją, akcją obrządki. Mam nadzieję, że się już e, nic nie pobuguje. E, Wszystko mamy przygotowane. Także tylko teraz. Dobra, zobaczymy jak tam słoma. Słoma jest pełna praktycznie. <clears throat> E, Także co? Także sobie tą belkę chowamy do naszej stodoły. Także sobie zaoszczędzimy troszkę na tej słomie w następnym sezonie. Dobra, lecimy sobie do naszej sześćdziesiątki i wyjeżdżamy. Także słomę już mamy ogarniętą, pościelone. E, teraz się zabierzemy. Oczywiście w międzyczasie pozamiatałem troszkę, bo zamiatanie, e, bo świnie wywalają z koryt i musiałem pozamiatać mm, po wywalonym przez nie e, troszkę naszej paszy. Dobra.
Dobra, teraz lecimy sobie yy, z karmieniem. Musimy sobie wziąć widełki.
No po prostu kurwa, no nie!
Ajajaj.
Boże, czy ty to widzisz?
Nienawidzę tych. Ja nie lubię tych wideł. No nic nie widać, bez, bez kitu. No jakie to jest bez sensu. Dobra. Dobrze, że cały odcinek poświęciłem na ten obrządek, bo widzicie, coś nie chce, kurde, czasami. No co nie chcesz, kur... co ty robisz, co ty robisz, Argentyno? Ech. To właśnie jest jak się... Kurna, te... Kiedyś te modyfikacje były lepsze, teraz te ręczne sterowanie. Powinno być to na kliknięcie, to wysypywanie czy coś. Bo to sterowanie na tej myszce to jest beznadziejne. Czy niby spoko, no bo jednak sam sobie decydujesz, jak to wysypiesz, ale z drugiej strony, z drugiej strony, jak widzicie, no nie chcę współpracować. Ty no będziesz, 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 będziesz uprzykrzał, co? Ej, kurna, dziot. Jak to właśnie jest z tymi modyfikacjami. Dobra. Lecimy sobie na spokojnie wysypać.
Ojejku, dobra, teraz tak. Na spokojnie. Na spokojnie sobie bierzemy widełki. Jejku. Dobra, idzie to jakoś. Jednak nie, jednak to nie idzie, kurde. Ojejku, wy się więcej wysypuje obok niż do tej taczki. Nie, musimy, widzowie, w przyszłym sezonie musimy sobie pomyśleć o jakimś yy, turze do ładowania. Bo nie ukrywam, że z turem będzie o wiele lepiej. Będzie mniej nerwowy. Dobra. Dobra, zamykamy to. Bo myślałem, że troszkę będzie to lepiej szło. Ale nie ma źle. Uważam, że, że są jakieś spoko modyfikacje.
Dobra, teraz możemy sobie spokojnie lecieć pod nasz silos. Żeby troszkę pszenicy im dać. Nic innego nie mamy. Dobra, to startujemy. Przynajmniej sobie troszkę świnki pogarniamy na odcinku, bo rzadko u mnie macie ogarnianie zwierząt. Także możecie zostawić chociaż łapeczkę w górę za to, że próbuję to dla was jakiś fajny odcinek zrobić. No ale jak widzicie, farming czasami jest zawodną grą. No, czy w sensie jako, jako gra farming nie jest y, z, źle zrobiona, tylko modyfikacje są po prostu jeszcze momentami czasami zrobione tak, że szkoda, że, że są robione na szybko i wypuszczane z takimi pewnymi błędami. Powinny być te modyfikacje, co po niektóre właśnie jak się wypuszcza takie widły czy coś, zrobione tak, żeby te skrypty były. Skrypty powinny być zrobione <clears throat> w odpowiedni e, sposób. No ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Ło! No właśnie widzicie, jak to wszystko jest. Dobra. Lecimy sobie to teraz jeszcze zasypać jedne taczki. Tam już wygląda lepiej. Jeszcze sobie tutaj polecimy. Z raz. No tak, ziemniaki im daliśmy trochę, słomy żeśmy dali. Z tego co wiem, z, z, powinniśmy jeszcze sprawdzić, czy mają wystarczająco wody i będzie elegancko. Dobra. Dobra, tutaj możemy spokojnie wyjeżdżać. Jakie to właśnie jest, że człowiek chce nagrać odcinek, ale ma takie modyfikacje, jakie ma, ale dobra. Yy, także co? Jeszcze sprawdzamy sobie tą wodę. Jak tam z tą wodą wyszło.
Dobra, wody mają i tak, że co? Wodę mają, słomę mają, pszenicę mają, ziemniaczki im dałem. Trzy świnie na stanie, bośmy sprzedali ostatnio. E, także możemy sobie jeszcze na spokojnie, możemy sobie na spokojnie polecieć jeszcze talerzówką, zobaczyć, jak to nam pójdzie. <clears throat> Musimy rzepak sprawdzić, jak się, jak się talerzuje. Przejdziemy sobie dookoła, bo w następnym odcinku właśnie planuję akcję talerzowanie po rzepaku. Także zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak to idzie. No nawet, nawet spoko, nawet, nawet spoko to nawet wychodzi. Nie ukrywam, że e, przydałoby się już po tym rzepaku coś porobić. Także myślę, że w następnym odcinku spokojnie sobie wjedziemy. E, ja sobie objadę zaraz dookoła na odcinku i myślę, że sobie w następnym już na spokojnie zrobimy talerzowanie. Dzisiaj taki króciutki odcinek. E, przy okazji, jak już talerzuję sobie, to taka e, krótka informacja, że zapraszam serdecznie na mojego e, TikToka. Mateusz Binda, macie w opisie moje social media. E, Tam czasami robię streamy. E, Robię sobie streamy sobie na TikToku, ponieważ na TikToku mi się lepiej robi streamy, bo tam mam jakieś e, dobre zasięgi do streamowania, jeśli, jeśli o to chodzi. E, także sobie na spokojnie to poogarniamy.
No i co? Myślę, że kupno ciągnika się nam szykuje na następny sezon, bo od badylarza do gospodarza obiecałem wam, że kupię sobie case'a Pumę. Także case'or Puma wleci. Trzeba właśnie tego Zetora właśnie wymienić na case'a Pumę, ponieważ żeby było szybciej wszystko, sprawniej. Pewnie się przy okazji jakiejś maszyny w następnym, w następnym sezonie na pewno będzie wymiana maszyn, bo jak ciągnik wymienimy tej maszyny, także wszystko się powoli będzie stopniowo w następnym sezonie zmieniało w naszym gospodarstwie. Co do kupna kur, jeszcze kurnik nie jest, że tak powiem, jeszcze muszę sobie na spokojnie znaleźć dostawcę, bo jeszcze nie mam znalezioną osobę, która by mi odbierała te kury. Także na spokojnie. Jeśli chodzi o odbiór naszych kur i przywóz, to muszę wszystko sobie na spokojnie sprawdzić. Muszę sobie na spokojnie te kury zobaczyć, oglądnąć, czy te kury są w, w miarę zdrowe i tak dalej. Bo ja nie chcę kupować kury w worku, bo kupować kury, jak się kupuje kury, trzeba właśnie mieć rozeznaną osobę, która ma hodowlę, ma hodowlę kur, która jest sprawdzona. Nie chcę na łapu capu do kurnika sprawdza, sprowadzać pierwszych lepszych kur, żeby za chwilę jakaś choroba na nie przyszła. Także jeśli chodzi o kupno naszych kurek, to musimy sobie troszkę poczekać, bo muszę sobie sprawdzić wszystkie rzeczy i też muszę zobaczyć, ile kosztuje mnie transport naszego nowego nabytku. Dobra. Zjeżdżamy sobie na gospę. Rzepak się nawet... No ale... No rzepak, rzepak dobrze się, dobrze to jest zakryty. Także dobrze, talerzówka dobrze robi, dobrze kryje wszystko. Lecimy sobie teraz tutaj na gospę i kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek wam spasuje, ponieważ ja też nie mam troszkę teraz zbytnio energii, żeby nagrywać wam coś dłużej, dłuż, dłuższego, ale nie bójcie się, myślę, że już niebawem wleci dłuższy odcinek. Tak dzisiaj nawet wyjątkowo pewnie ze dwadzieścia minut pewnie wyszło, e, znając moje życie. E, co? Także dziękuję wam, mordeczki, za uwagę. Mam nadzieję, że e, podobało się ten e, tydzień odcinkowy, bo w tym tygodniu naprawdę wleciały e, grube odcinki. E, też dziękuję wam za udzielanie się w komentarzach, bo w komentarze e, oczywiście sobie w międzyczasie, jak nie nagrywam, to sobie czytam, e, co tam piszecie w komentarzach i myślę, że e, te komentarze, które tam pisaliście, e, zrespektuję dobrze e, i będzie wszystko tak, jak e, tam piszecie w komentarzach. W końcu chcę zrobić z wami interakcję. Dobra. Dziękuję wam za uwagę. Na razie trzymajcie się do następnego odcinka. Elo.